Siemaneczko ludziska, dzisiaj to jest pierwszy odcinek, pierwszy mój vlog z moich zwierząt. Dzisiaj pokażę wam wszystkie moje zwierzęta. Więc zaczynamy dzisiaj od ryb. Za bardzo ich nie będzie widać, jest trochę tutaj, po prostu z basenu sobie zrobiłem, nie? Tutaj jest taki karpik, nie wiem czy widać. Tak średnio chyba, bo dzisiaj trochę pada deszczyk. Jest trochę tak mokro. Tutaj mam od razu obok stawiku mojego takiego małego choineczkę, taką sobie posadziłem. No i tutaj kamienie, wiecie, nie? No i co? No i pokażę wam jeszcze, gdzie trzymam wszystkie rzeczy. Tutaj mam w domku takim mam, jakby to powiedzieć, taką spiżarnię małą. Tutaj mam piłki, ja gram sobie w piłkę, wędki na ryby. I tutaj sobie trzymam, tutaj mam o takie z kukurydzy oczywiście. I tutaj mam marchewkę. Oczywiście dzisiaj już dostała jeść. Dostał, pewnie możecie się domyślić. Tutaj mam jedną kukurydzkę. I tutaj słomki trochę trzymam. Tak to tu nic nie mam wiele. Dobra, jak widzicie, małym krokiem doszliśmy tutaj do moich psów. Tu jest jeden piesek, tutaj ma budę. Oczywiście, jak widzicie, słomy jest trochę. I tu jest drugi piesek, schował się akurat, więc dzisiaj go nie zauważycie. Trzeba tu trochę wysprzątać, ale jest mokro dzisiaj strasznie. Oczywiście tutaj mam zamiar zrobić sobie mały staw. Jak to będzie widać, nie wiem. Jak to wyjdzie, to też nie wiem. Tutaj oczywiście jakieś drzewko. No i dzisiaj chyba ostatnie zwierzę, które pokażę. Czekajcie, bo trochę zaczęło padać i pokażę wam z przybliżenia. No oczywiście, żeby mi się telefon, moja kamera w ogóle nie zalała. Pada akurat trochę i się boję, żeby mi aparat nie zalał się. Tam jest króliczek. Możemy szybko do niego zajrzeć. Ale tak szybciutko, bo trzy, trzy, bo ona będzie rodziła akurat niedługo. Się będzie kocić, bo jest zakocona. Bo to jest taki baran francuski, taki fajny sobie kupiłem. Oczywiście mam zamiar sobie kupić tutaj, tutaj do takiej, bo tu jest na razie taka spiżarnia jakby na rowery i T P D.
Będę chciał mieć tutaj kozy, tylko muszę zbierać pieniążki. A jeżeli, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, no to będzie link w, w opisie do takiej raczej zrzutki na kozę i na jedzenie, żebym ten... I tutaj sobie zrobię zamknięcie, tutaj siana nasypię na podłoże, bo jest, jak widzicie, beton. No i co? No i chyba to tyle w tym odcinku dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli chcecie, to zostawcie suba i lajka. Jakiś miły komentarz, odpowiem wam na każdy komentarz. No i co? I widzimy się w następnym odcinku. Siema.